No.
Boni. Co?
No weź mnie, co ty robisz?
Nie, nie, nie! Tylko nie on! Nie! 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 Tylko nie on!
No Komen!
Trochę.
800, nie więcej. <laughs> Widzę na tabie, że masz lagi.
No nie mogę, szybciej są ode mnie.
<laughs>
A, witajcie widzowie. Witajcie, to był kolejny, znaczy pierwszy odcinek generalnie na tym kanale. Nagrałem już 80 odcinków oczywiście. Żadnego nie publikowałem, ponieważ żadnego już nie mam i masakra się stała po prostu i Kamilos, ten wścibski Kamilos, pokłóciłem się z nim o YouTube'a i o farmę bananów <laughs> i już z nim nie nagrywam. No i dzisiaj zagramy sobie w Expert mapę. Będziemy sobie robić serię z Bloons TD 6, myślę. O. Będziemy nagrywać takie właśnie, o, mapki, nie? Na super ciężkim poziomach. Nie? Będę publikował nawet filmy, których przegrałem, więc no. Zaczynamy, a więc myślę, żeby zacząć od Benjamina w tym oto tu miejscu konkretnym. Chyba, dobra. To są alternatywne rundy blonów, to pewnie będą niewidzialne, regrow i metalowe, więc będzie trzeba się strzec, nie? Mamy nową małpkę, jakiś Despacito. Nie, myślę, że powinniśmy ją przetestować. Generalnie. Sokoli wzrok. Nie mam nic praktycznie do niej zrobione, ale... Może powinienem nią zainwestować. Zobacz. Fajnie wygląda, ale... Zacznijmy od czegoś prostszego. Najpierw od dart małpki, myślę. Tak. I od pirackiego statku. Więc ja już nie przedłużam, zacznijmy może. Dobra, dobra. Damy daleki zasięg i od razu idziemy w bocianie gwiazdo, bo z tego co pamiętam szybko naprawdę były te rundy z tymi niewidzialnymi. Więc ja postaram się tutaj, kurde, jakoś tu ugrać. O tym właśnie mówię.
Dobra, aktualnie chyba już widzę plan, który będę stosował. Ja jestem bardzo prosty, po prostu <laughs> pójdę w kupców. Będę miał dużo hajsu. Będę miał dużo obrony. Nie będę musiał się tutaj zastanawiać. Generalnie myślę, że ten tryb jest cięższy od niektórych trybów, które niby są cięższe od tego. Na przykład niemożliwy z jednym sercem. Myślę, że on jest łatwiejszy, pomimo że jest niby ciężej i tak dalej, i wszystko kosztuje drożej, to nie ma takich rund niespodziewanych. A wszystko wiadomo, że łatwiej zrobić tutaj. Jak wiesz, czego się spodziewasz. Generalnie będę wrzucał dużo gier. Nie? Chyba. Nawet nie umiem montować. Nie wiem, może umiem.
Is not cool.
Będę. No jakbym miał pieniądze, to bym montował więcej i robił lepsze filmy i więcej filmów, ale oczywiście jestem spłukany. O. Ale po co do komu będę nagrywał, co będzie lecieć, nie? To już nieważne, kto mnie będzie oglądać. A widzowie, no 2 lub 3 łapki w górę. Nagrywam następny odcinek. Tak, tak. Nie wiem, czy tyle dobijecie, nie? Myślę, że to może być trochę za dużo. <laughs> Ale zobaczymy. A, kupców muszę zrobić. Zobaczcie, ile on generuje pieniędzy. Już niedawno go postawiłem, a tyle pieniędzy wygenerował.
Not cool.
O! Mi tu trochę przychodzą. Trzeba tu zainwestować w kulki.
Let the beat drop.
Trzeba coś postawić, nie? To się źle skończy. Na przykład łódź podwodną. O, wiedziałem. Albo nie, czekaj. O, muszę sprzedać. Tutaj. No, i teraz to jest gitara. Nie pamiętam, czy Muap tu szybciej czasem nie szedł, nie? Wtedy może być kiepsko. Bo ja nie będę gotowy. To pirat. Nie, ten pirat to jest taka małpa, nie? Dobra, postawiony.
Let the beat drop.
Postawimy go nie na ołowiane balony, żeby jak były takie balony fioletowe, nie? To on je ten rozbijał tymi kulkami zwykłymi. Już mam podpalające strzały, to nie potrzebuję więcej. Ale co jeszcze zrobimy? Dwa.
Bardzo dużo kamów, jak widzę. Trochę nie podoba. Ale mamy dobrą defensywę, tak mi się wydaje. Moja łódź podwodna dużo bardzo robi. O, są tutaj niewidzialne kamo i to już w 30 rundzie. To grubo. Okej, tu już się ulepszamy. Myślę, żeby postawić. Dodatkowy dochód. Żeby alchemik mi generował bardzo dużo pieniędzy, to postawiłbym ulepszenie. O. Nie będziemy robić farm, bo to by było zbyt proste. <laughs> Może nawet jakiś challenge będę robił. Że bez farm. <laughs> Nie no. Najpierw muszę to w ogóle przejść. 35. runda, a ja nie wiem, czy to przyjdzie. Więcej piratów postawię. Trzeba ich ulepszyć na pewno. Patrz, jak pięknie generuje pieniądze. Kurde. Zamienia ołów w złoto. Chyba tu ulepszenie za 500 powinienem to zrobić. Ja bardzo lubię pirackie statki, kurde, i kupców leczyć. Ja mało osób o tym wie, ale to jest dobra obrona, kurde, dobry dochód. Jakiś super jakby farma bananów, ale...
Nice beach ball.
O panie!
Boom, balloon, get out the way.
Co tu się stało? Jezus Maria. Trzeba więcej dochodu zrobić. <laughs> Ale co to było? Czemu takie wytrzymałe było? Ja chyba wiem, co trzeba. To trzeba. Zbijał mi ten, bo się przestraszyłem normalnie. Już myślałem, że przegrałem. Ja nie wiem, jak to przeżyłem. Ja to pierdzielę, ja to inwestuję w mortary, nie?
Boom, balloon, get out the way. Party monkey.
Jezus. Co tu się dzieje? Tak, tak. Jest. Nie wiem, jakie zawsze się ulepszenie na mortara robi z tym. To jest takie skomplikowane, bym powiedział. Chyba to.
Let the beat drop.
Nice beach ball.
Ja bym sprzedał alchemika najpierw, bo on już tak dużo nie generuje, kiedy mortar zabija wszystkie ołowiane balony. Oj, nieciekawie, nieciekawie. Ulepszyć defensywę trzeba. Musimy stawić dużo łodzi podwodnych, które nie wiem, czy muszą, ale chyba nie będą musieli wbijać tych ołowianych. Lepszymy tak wszystko ulepszymy. Okej. Jeszcze 2700. Kurde. Schował pirat, którego nie ulepszyłem. Mam dodatkową gotówkę. Kurde, patrzcie, już 11 tysięcy takie piraty mi tego generowało gotówki. A to nie ma oko, to. To ulepszenie jest bardzo dobre, bo one tutaj będzie zostawiać płomienie za sobą. Ja bym to kupił. Przy okazji dał i zwiększyłbym im w sumie to wszystko. Małpie biuro też. Stawię kowboje, bo powinienem też w niego inwestować, a nic na razie nie mam.
Party crasher.
I to wytniemy las. Mamy tyle przychodów, że panie. Teraz będziemy mieli na upgrade i sobie tego zrobimy. Dobra, mamy to. Nie wiem, czy te... Nie, to nie są permanentne mapy. Myślę, że takie, wiecie, permanentne. Wszystko takie płomienie. Ale chyba nie jest. Damy tak. Tak. Żeby on ich boostował, a ten, żeby... O, ananasy damy to na drogę. O, ale go rozwalili szybko. Benjamina, bo on ma tutaj zasięg, nie? I tego łodzia podwodnego. Znaczy, nie mam szans po prostu. Robimy podwodny dowódca. Jego promienie. To będzie.
A myślę, żeby zrobić jeszcze snajpera. Tak, to będzie dobry pomysł. Damy go na dolny tier. Damy go na mocny, bo i tak mamy co do rozwalenia wszystko. No, wszystko to będzie rozwalać te balony. Okej. Mało strasznie dostaję tego. Musiał inwestować jego od początku. Ale to zbyt ciężki tryb. Pewnie w następnym odcinku, a może nie, będę miał już go zrobiony na maksa. A podejrzewam, że nic nie zrobię i na tym się skończy. To może być dobre. Ale nie. Kurde, mam strasznie dużo gotówki. Nie wiem, na co ją wykorzystać. Może zrobię to, jak będę miał super miny, to już mamy wygraną w kieszeni. Więc... Nie wiem, strasznie szybko zarabiam. Myślę, że to zrobię chyba. Albo sprzedam po prostu to. A nie chciałbym też wszystkiego sprzedawać od razu. Będzie 8000. Tu jakieś te... Można powiedzieć, że tak każda z nich to takie 10 tysięcy zaokrąglenie, więc patrz. 2, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To już tak, jakbym wszystkie sprzedał, to by było 90 tysięcy, może mniej. A po co ja się w ogóle zastanawiam? Sprzedam trochę tych tutaj. Trochę tych tutaj. Tutaj. Zostawmy dwóch i... No! I mamy. Super miny. No i teraz to wygraliśmy chyba, panowie. Czy widzowie. No. Ja bym zaspamił kowbojami tutaj. Trzeba trochę do nich tutaj zrobić te. Jakiś magazynek ulepszyć, no. Coś tego jest. Zobaczymy, może uda nam się coś wbić, jakieś ulepszenie. Właśnie powinnym od początku, nie? Ale kto by się tym przejmował, nawet nie wiem, czy ta małpka jest dobra, może być słaba. Działa podobnie trochę jak jakiś snajper, można powiedzieć, ale trochę inaczej.
Łodzie podwodne nie widzą niewidzialnych, a więc ja bym tu go zrobił. Widział, niewidzialny, tak samo z tej strony.
Get out the way.
Chyba będzie elegancko. Dobra, zaraz ostatnia runda.
Get out the way.
Kurde, zaraz bijemy. Jakbyśmy tak dłużej zostali, no. Sądziłem, że tak dużo dostanę w ogóle doświadczenia z tego.
Party crasher.
Leci. Ząb.
Get out the way.
No, a nie, jeszcze pójdzie drugi. Ale nie miał szans, kurde. Patrzcie, wbiliśmy ulepszenie. No. Kurde. No i zwycięstwo, nie? No to co? No to tyle było w dzisiejszym odcinku. No, mapa była dobra. W następnym będzie ciężej. <laughs>